E, witajcie ponownie, to ja, mamuśka. <laughs> E, ogólnie muszę wam powiedzieć, że jestem zestresowana, ale mam taką super, super pomocnicę. Martynę i Marcelinę! Dzięki nim mój stres opada i się nie stresuję, bo czuję motyle. <laughs>
Po pierwsze, moja mama jest stresowo-nerwowa. A ja nie jestem! Ja nie jestem!
Nie YouTube'owa, nie! Zaciska mnie, o tu, o tu, o tu, o tu, o tu widzicie, o! I nie mogę nic mówić.
Ale wiecie co? Um, ja nie jestem!
Ty nie! Ty jesteś...
Chodzi o, o nerwowo i takie... Kocha takie... Takie... Już coś mama chce wypuścić, coś z buzi. Tak z powierzchni tego.
<laughs>
Tak cudowne! Wiecie o tym. Bo jak tak, zostawcie łapkę w górę. Będzie niedługo.
Oa! Słyszałyście? To mały tygrysek.
A wiecie co? Jakby co, możecie zobaczyć nasz kanał na pięć, pięć, sto na cztery.
Żegnamy.
Nie!
A nie! <laughs> Widzicie, widzicie, ja się nie nadaję.
Niedługo! Niedługo zrobimy nasz kontakt, konta, kronta. Nasz super! Nasz
Super, hiper, fajny program!
challenge! Przez dwadzieścia trzydzieści godziny mama będzie mnie odstrzygywała, a niedługo będzie, będę ja mamę odstrzygywała.
Challenge! Tamten drugi pomysł mi się bardziej podoba. A póki co mamy challenge, żeby nie wychodzić przez dwadzieścia cztery godziny z łazienki.
Ty.
Yo, yo.
Będziemy tutaj nocować.
Ej, teraz ja!
<laughs> No dobra.
No więc, um, jak to leciało? <laughs>
Do widzenia, jak Naryna.
Do widzenia. Mua, mua.
Mua. To ty, ty.
I pauza tu? No, córuś, ratuj, gdzie? Tu?
<laughs>
Nie!